Siema, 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 siema. Siema, no widzowie, poczekajcie. Um... Dobra, poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, zaraz będziemy grać w areny z moim braciszkiem. I w ogóle, wiecie, co jest najlepsze? On, mój bracisz, no, to nie jest mój braciszek do końca. Też nie, to nie jest w ogóle mój braciszek, ale to kolega, znajomy, przydarował mi Mogul Master, Wielka Brytania i tą emotkę, wy to rozumiecie? Ja miałem cały czas pięćset pięćdziesiąt fałdolcy.
Siemaneczko.
O, właśnie mój braciszek gra z nami. Nie będzie tak dobrze go słychać, ale no.
Lepszy niż nic. A cieszysz się z gifta?
Oczywiście. Oczywiście. Ehm, gramy w areny, duo areny.
Spoko. Ej, a nie wiem, pomoże ci jak będzie coś fajnego, to ci przedaruję. A chciałbyś jaki coś rzecz za osiemset?
Za osiemset.
No. Jak będzie coś.
Słuchajcie, ee, kilo Batmanki, kilo Batmanki, czyli e, katło, katło.
Ja se... A jak się mówi, dywizja czy wizja? Ten kilo.
Wizja. Kuba myśli cały czas, że wizja, kilo, wizja to dywizja. No kurde. A mówi, mówię tyle, nie, to jest dywizja, to jest wizja, wizja. On mówi dalej wizja. Ale nic się nie stało.
Wizja. Ja bym, a jak masz... Ja mam bardzo mało punktów. Czemu ja nie mam punktów? Prawie nie mam punktów. Ja prawie to nie mam tyle.
Nie, nie, nie.
No to jak my lecimy.
No w dwójkę dawaj.
To szybsze.
Mega fajna emotka.
No to się zbagowało z moimi punktami. A ty dobry jesteś? No, nie ma że ulepszyłeś się coś?
No, no, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
A mi nie pokazuje coś punktów, się stram.
No.
Nie ma znaczenia, ty musisz dużo punktów, to ja to.
Lecimy, wiesz gdzie?
A, tam gdzie tam.
Tam gdzie zawsze, tam gdzie zawsze.
No.
Ja wolę, wolę spokojnie zlutować punkty, niż od razu dojeżdżanie.
A ty ile masz punktów?